Dzień dobry. Witam w mojej pracowni na takim malutkim spotkaniu, troszeczkę odbiegającym od tego, co dotychczas Państwo oglądaliście. Każdy z fotografów, mi się tak wydaje przynajmniej, raz na jakiś czas popada we wkręta, tak? Takiego wkręta, że coś potrzebuje, że coś mu jest niezbędne, że musi to mieć. Jego fotograficzne życie się skończy, jeśli tego nie będzie miał. E, ja też popadam czasami w takie stany. I mój ubiegłoroczny stan w tym zakresie dotyczył Polaroida czy też Instaxa. Musiałem mieć. Zachorowałem. To było dla mnie wręcz na pograniczu takiej no, chorobliwego myślenia o tym, że jest mi to niezbędne do szczęścia. Muszę mieć aparat natychmiastowy. I mm, okazją do tego były zbliżające się moje urodziny, które, y, które są, że tak powiem, w środku wakacji. No i ja no, w, w takich pomysłach jestem pochopny, ale w realizacji mm, bywam metodyczny. No i zacząłem kombinować. No dobra, Instax, jeśli tak, to który? No, ze względu na jakość to chyba te z serii Wide, tak? Czyli szerokie. No, ale podoba mi się kwadrat, bo lubię kadrowanie w kwadracie, ale te z serii Square, hmm, nie wiem, to jak seria Square i kwadrat, to może Polaroid. No dobrze, jak wygląda ekonomia pojedynczego zdjęcia? No, przy Instaxie wydaje się być jeszcze akceptowalna, natomiast przy Polaroidzie mniej więcej dziesięć współcześnie, dziesięć złotych za jedną, za jedno ujęcie, często nieudane. No tak sobie myślę, kurczę, no nie jest dobra ścieżka. Jakoś tak, no dobra, ale... No i przeglądając ten rynek, pojawiają się też jakby na, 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 tym, na tym polu tego rynku pojawiają się też produkty tak zwane hybrydowe, czyli <clears throat> aparaty cyfrowe, które dysponują możliwością naświetlania na materiale tym natychmiastowym i po prostu wypluwają z siebie analogowe już odbitki. Ma to taką wyższość, że przed tym naświetleniem możliwa jest edycja, kadrowanie, czasami poprawienie pewnych elementów obrazu, które są istotne. No i możliwa jest też wielokrotna, jakby zwielokrotnienie tej odbitki. No tak, tylko teraz tak pomyśleć, czy to Polaroid, czy to, czy to Instax? No już chyba nie do końca. Bo tak naprawdę rozwiązanie, które w konsekwencji zrealizowałem, jest jeszcze czymś innym. Otóż e, Kupiłem sobie drukarkę termosublimacyjną do wydruków dziesięć na piętnaście i <clears throat> drukuję na niej obrazki, y, które powstają poprzez jako zdjęcia z komórki, ale nawet czasami y, z innych technik, tak? Zaraz to Państwu pokażę. Co tu zatem przed nami leży? Otóż leży tutaj drukarka termosublimacyjna Canon Selphy C P tysiąc pięćset. Jak to działa? Otwieramy z przodu taki przedni panel. Bierzemy szufladę z papierami. One są tutaj w środku. Szufladę trzeba otworzyć. Wkładamy do urządzenia. Zatrzaskuje się to. Tak. I uruchamiamy naszą drukarkę. Chwilę się budzi. Tak. Do współpracy z tym urządzeniem niezbędne jest e, e, zainstalowanie aplikacji na telefonie i bądź też można tutaj po prostu włożyć kartę pamięci do niego, tak? E, no, różne są jakby drogi wprowadzenia materiału informacyjnego do wnętrza naszej drukarki, ale tutaj skorzystamy z aplikacji. No i co? Wysyłam zdjęcie, zresztą znane Państwu, na drukareczkę i drukarka zrealizuje wydruk w czterech przebiegach, tak?
I mamy naszą fotkę. Tak, kiedyś służyła ona, ta zdjęcie, za wstępną fotkę ilustrującą jeden z moich filmów na YouTubie. No i co? Koszt wydruku tego zdjęcia, nie wliczając w to drukarki, która kosztuje chyba około pięćset złotych, to złoty dwadzieścia. Niech każdy se rozważy. Ja uważam, że to był świetny pomysł na moje podejście do Polaroida. Pozdrawiam.